Cześć, tu MiedzianyFsor. Witam Was w kolejnej lekcji z Fsorem. Tematem dzisiejszego filmu będzie wyłączanie czynnika przed nawias, czyli coś, co bardzo dużo problemów sprawia. No to cóż, zaczynamy! Dobra, zacznijmy od czegoś łatwego. Będziemy działać na dwa nagie pisaki. Przede wszystkim, co to jest w ogóle wyłączanie czynnika przed nawias? To jest takie coś, że wyłączamy coś, co występuje zarówno tutaj w tym jednomianie, no w elemencie, no, oraz tutaj. Czyli co możemy zauważyć? trzy iks to jest oczywiście trzy iks, ale zapiszmy go w ten sposób, że to będzie trzy iks. Tu oczywiście jest mnożenie w domyśle. Odjąć i uwaga, szóstkę możemy zapisać, że to jest nic innego jak trzy razy dwa. I teraz zauważamy, że tu jest trójka i tu jest trójka, czyli tą trójkę można wyłączyć przed nawias. Czyli jakbyśmy tutaj wyłączyli tą trójkę przed nawias, to byśmy ją zapisali, że to jest trzy, a w nawiasie zostałoby nam x odjąć dwa. I zobaczcie, trzy razy x to jest trzy iks. trzy razy minus dwa to jest minus sześć. Czyli wszystko się zgadza. Spróbujmy z następnym przykładem. Zobaczcie, mamy dwanaście y plus dwadzieścia i mamy wyłączyć czynnik przed nawias. Patrzymy, jaki tutaj element się będzie powtarzał. No i zauważamy, że w dwanaście y możemy rozpisać, że to jest cztery razy trzy y. A dwadzieścia z kolei, czyli dodać, dwadzieścia możemy rozpisać, że to jest cztery razy pięć tutaj. Widzimy? cztery razy trzy y, dwanaście y, cztery razy pięć, dwadzieścia. No i w takim układzie znowu tą czwórkę możemy wyłączyć przed nawias. Jak ją wyłączymy przed nawias, to powstanie nam tutaj w nawiasie trzy y dodać pięć. Sprawdźmy to. cztery razy trzy y, dwanaście y. cztery razy pięć, dwadzieścia. Wszystko się zgadza. No to spróbujmy teraz coś trudniejszego. I zobaczcie, tutaj jest sto i pięćdziesiąt, tu jest a do trzeciej, tu jest a kwadrat, tu jest b kwadrat, tu jest b. Co można wyłączyć? Patrzmy, co się powtarza. W pierwszy element moglibyśmy rozpisać tą setkę tutaj, że mamy dwa razy pięćdziesiąt, później a do trzeciej, tu było a kwadrat, nie? Czyli a do trzeciej rozpisujemy, że to jest a kwadrat razy a, a tu było b, a tu było b kwadrat. Czyli b rozpisujemy, że to jest razy b i razy jeszcze b. A co zrobić z tym drugim? No, z tym drugim robimy bardzo podobnie, tylko że zwróćcie uwagę. pięćdziesiąt sobie podkreślimy, bo pięćdziesiąt było, czyli mamy pięćdziesiąt.
A kwadrat, a to było jeszcze b, więc zapiszę to razy b. I żeby nie było niedomówień, napiszę tu jeszcze, że to jest wszystko razy jeden. I zobaczcie, co się powtarza. Powtarza nam się pięćdziesiąt a kwadrat, pięćdziesiąt a kwadrat. Powtarza się b i powtarza się b. Czyli pięćdziesiąt a kwadrat b możemy wyłączyć przed nawias, czyli będzie pięćdziesiąt a kwadrat b. I teraz uwaga, co nam zostanie teraz? Z tego zostało nam dwa razy a razy b, czyli zapisujemy dwa a b, dodać. I uwaga, z tego nam tutaj zostanie tylko jeden, bo całe to wyłączyliśmy przed nawias, czyli zostanie nam jeden. I zobaczcie, pięćdziesiąt a kwadrat b razy dwa a b to by byłoby pięćdziesiąt razy dwa, sto, a kwadrat razy a, a do trzeciej, b razy b, b kwadrat. Z kolei pięćdziesiąt a kwadrat b razy jeden to byłoby pięćdziesiąt a kwadrat b. Czyli mamy zrobione. I kolejnym przypadkiem, który sprawia bardzo dużo problemów, jest to, kiedy ten nasz czynnik, który wyłączamy przed nawias, jest w formie całego nawiasu. No bo zobaczcie, tu jest a plus b razy x dodać a plus b razy y. I całym elementem, który się powtarza, jest a plus b tutaj i tu mamy a plus b. Czyli co możemy z tym zrobić? Możemy to potraktować jako, jako jedną literkę przykładowo. Bo zobaczcie, czym by to się różniło? Jakbyśmy mieli takie działanie, ax dodać ay, no to a byśmy wyłączyli przed nawias, to byśmy mieli wtedy a, a w nawiasie byłoby x dodać y. To teraz tym naszym właśnie a jest cały ten nawias. Czyli zapisujemy sobie, że to jest a dodać b, a w nawiasie nam zostaje wówczas x dodać y. I zobaczcie, cały nawias razy x to jest tutaj i mamy cały nawias razy y to jest tutaj. A teraz spróbujmy zrobić sobie taki przykładzik. Tu mamy x minus cztery i tu jest x odjąć cztery w tym miejscu. Dla czytelności zapiszmy sobie, że tu jest razy wszystko jeden, czyli jak wyłączymy x odjąć cztery przed nawias, to będziemy mieli x odjąć cztery, a tu nam w nawiasie co zostanie? Z tego zostanie trzy razy x, czyli trzy x, a z tego zostanie nam jeden. I przykład zrobiony. Dobrze, a teraz spróbujmy zrobić taki przykład. Zobaczcie, tu mamy x minus cztery, tu jest x minus cztery, tu jest trzy, a tu nie ma nic. Pamiętajcie o tym, że tu jest w domyśle jeden, że to jest jeden razy nawias. I wtedy jak mamy wyłączyć x odjąć cztery, cały ten nawias tu i tu, to nagle się robi dużo łatwiej. Bo jak go wyłączymy teraz, to będziemy mieli x odjąć cztery, a w nawiasie nam zostanie wtedy trzy odjąć jeden, czyli to będzie po prostu x odjąć cztery razy dwa. Zwróćcie uwagę na to, że mogliśmy od razu to działanie wykonać. Trzy nawiasy, odjąć jeden nawias, to są dwa nawiasy. No, dla lepszej czytelności można byłoby tę dwójkę tutaj z przodu napisać. Do następnego przykładu będziemy potrzebowali najpierw rozwiązać sobie dwa prostsze troszeczkę. I mamy coś takiego. Czasami będziemy potrzebowali w przykładach wyłączyć minusa przed nawias. I zobaczcie, tu jest minus, tu jest minus, czyli moglibyśmy to zapisać, że to jest nic innego jak minus jeden razy trzy x kwadrat dodać minus jeden razy pięć y. I w momencie, jak wyłączymy minusa, to nam powstanie, że jest minus jeden, a w nawiasie jest trzy x kwadrat dodać pięć y. I zobaczcie, minus jeden razy trzy x kwadrat, minus trzy x kwadrat, minus jeden razy pięć y, minus pięć y. Często będziemy mieli styczność z takim przekształceniem. A jeżeli potrzebujemy minusa wyłączyć w takim działaniu, to co robimy? No dokładnie w ten sam sposób. Jeżeli wyłączymy minus jeden tutaj przed nawias, to zobaczcie, że tu w nawiasie nam zostanie co? Zostanie nam minus dwa x minus siedem y. Dlaczego? Bo minus jeden razy minus dwa x, dwa x. Minus jeden razy minus siedem y, siedem y. No to wszystko się zgadza. A te dwa przykłady wytłumaczyłem po to, bo czasami pojawia się coś takiego. Tu mamy a minus b razy z, dodać pięć razy b odjąć a. No i jak sobie teraz z tym poradzić? No dokładnie w ten sam sposób, że tu jest a minus b, tu jest b minus a, czyli w tym nawiasie trzeba wyłączyć minusa przed nawias. Czyli jak go wyłączymy, tu nam na razie zostanie bez zmian, czyli zapisujemy, że to jest a minus b, z dodać pięć, wyłączam minusa, wezmę inny kolor, czyli minus jeden i jak wyłączę tego minusa, to w tym nawiasie pojawi się nam wtedy minus b dodać a. No bo zobaczcie, minus jeden razy minus b, b, minus jeden razy a, minus a. A minus b plus a to jest dokładnie to samo, co a minus b. Zapiszmy to po ludzku. Czyli wszystko się będzie równało. Tu będziemy mieli a minus b, z, pięć razy minus jeden to będzie minus pięć, a tu zamieniamy kolejny, że minus b dodać a to jest a minus b, czyli a minus b. No i wyłączamy ten nawias tutaj, czyli będziemy mieli a minus b, a tu nam zostanie, z tego zostanie z, a z tego zostanie minus pięć. I znowu w drugą stronę a minus b razy z mamy to, a minus b razy minus pięć mamy to tutaj. No i mamy to wszystko już rozłożone, tak powinno być. A tu mamy jeszcze teraz taki przykładzik, który będzie nam dwie rzeczy łączył. Najpierw zauważymy, że to jest cztery x plus trzy, czyli zapisujemy tutaj cztery x dodać trzy i tu jest x odjąć pięć razy. I teraz uwaga, tu możemy dwójkę wyłączyć przed nawias. Jak wyłączymy dwójkę, to tu będzie wtedy cztery x, a nie, weźmiemy sobie innym kolorem, czyli będziemy mieli dwa, a tu będzie wtedy cztery x plus trzy.
I teraz zobaczcie, tu mamy dwa razy cztery x to jest osiem x, dwa razy trzy to jest sześć. I teraz możemy cztery x dodać trzy wyłączyć przed nawias i wtedy nam zostanie wówczas, że tu będzie cztery x dodać trzy, a z tego drugiego nam zostanie x odjąć dziesięć. No i mamy zrobione. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze lekcje. Zapraszam do następnych materiałów. Jeżeli filmik się podobał, to nie zapomnij zostawić łapkę w górę, napisać mi komentarz, polecić znajomym. A póki co do zobaczenia i cześć!